Stoję przed Urzędem Miasta w mieście Orlova. Tutaj to jest właśnie ten urząd za mną. Tutaj zaczynamy dzisiaj nasze warsztaty. Jest godzina 9:15. Czekam na wszystkich pozostałych, którzy mają tutaj dojechać. W Orlowej chcemy zrealizować podobny scenariusz naszych warsztatów, podobnie jak w Czechowicach-Dziedzicach. Będziemy chcieli spróbować zdiagnozować to miasto z punktu widzenia architektonicznego i z punktu widzenia problemów społecznych. Przygotowaliśmy na dzisiaj, na początek, krótką prezentację dotyczącą obrazu wirtualnego Orlowej, to znaczy takiego obrazu, który powstaje w wyniku tylko i wyłącznie analizy informacji, które otrzymujemy z internetu. Spróbujemy ten dzisiejszy obraz, tą dzisiejszą prezentację pokazać w urzędzie w Orlowej. <clears throat> Dzisiejszy plan jest właściwie mało skomplikowany. Po tej wizycie w urzędzie, którą za chwileczkę będziemy rozpoczynać, w sąsiednim Domu Kultury odbywają się targi lokalnego rzemiosła. Będziemy chcieli te targi również zobaczyć i będzie to dla nas okazja do spotkania się z ludźmi, do zadawania im pytań odnośnie tego miasta. Przygotowaliśmy 12 takich pytań szczegółowe. Te pytania dotyczą jakby postrzegania miasta przez ludzi. Nasi studenci, czy właśnie nasze studentki będą współpracować z czeskimi studentami z Wydziału, z Katedry Architektury z Ostrawy, z prowadzącym Józefem Kiszką. <clears throat> Później zameldujemy się w hotelu i spróbujemy rozpocząć naszą normalną pracę. Krótka narada, którą musimy zaraz zrobić z prowadzącymi, pozwoli nam uporządkować wszystkie nasze wiadomości odnośnie, a zwłaszcza wnioski dotyczące przede wszystkim tego, co powstaje z analizy przebiegu warsztatów w Czechowicach-Dziedzicach. My te wnioski będziemy teraz tutaj chcieli również prowadzić. Tak, na razie to.